Cześć kochani, witam cieplutko mnie na kanale. Dziś przychodzę do Was z projektem denko. Wiecie, że u mnie denka są długie, więc bez zbędnego gadulstwa zaczynam. Zacznę może od pierwszego produktu, który był dla mężczyzn. Jest to Nivea Celival Protect. Żel pod prysznic 250 ml, dość fajna, gęsta, kremowa konsystencja. Bardzo fajnie właśnie mył skórę, delikatnie pachniał, a później mąż, także ja jestem zadowolona z tego produktu, mężowi też się podobał, także jak szukacie fajnego produktu dla mężczyzny, to polecam, bo naprawdę jest ok. Kolejną rzecz, jaką tutaj mam, i to były takie malutkie opakowanie, to jest wody perfumowanej, nie perfumowanej, toaletowej, La Rive Cool. Takie maleństwo, ja sobie to kupiłam od tak, żeby sobie popsikać się na co dzień. 30 ml i powiem Wam, że długo, długo stałam przed półką, tam chyba 4 czy 5 zapachy były, w końcu wybrałam chyba ten najgorszy, bardzo taki jakiś przypominający mi wodę kolońską męską. No ale jak widzicie, zużyłam. Opakowanie śliczne, bo takie kwiatuszkowe, natomiast sam zapach no niestety nie do końca mi podpasował, ale mogę być zła tylko na siebie, bo to jak się kupuje perfumy na szybko, to niestety nie jest dobry pomysł, ale zużyłam i to się liczy. Tu mam kolejną rzecz, którą bardzo, bardzo lubiłam i jest to serum z Avy z witaminą C, 100% ochrona antyoksydacyjna. Trudne słowo, ale jakoś sobie poradziłam. To jest takie szklane opakowanie z pipetką 30 ml. Powiem Wam, że starczyło mi generalnie chyba na 4 miesiące to opakowanie, natomiast przez pierwszy miesiąc ja to stosowałam sobie tylko na wieczór. Troszkę się bałam tego produktu, bo jak wiecie, olejki lubią mnie zapychać, lubią mi zrobić krzywdę na twarzy. Natomiast ten był rewelacyjny, przepięknie, właśnie ta skóra była taka rozświetlona, nawilżona. Delikatnie przebarwienia pigmentacyjne mi się tutaj na policzkach zmniejszyły, co mnie bardzo cieszy. No i myślę, że do tego serum na pewno z witaminą C powrócę, ale chyba myślę, że bliżej właśnie jesieni, bo w tej chwili mam serum jeszcze z Bielendy, które też trzeba zużyć. Produkt do włosów to było chyba w Biglossy, jak dobrze pamiętam. Taka maseczka do włosów, chyba 60 ml tutaj było. W tej chwili nie widzę, bo dość mocno zgniotłam to opakowanie, żeby się tutaj dobrać do końca. Phytokeratinę. Dla mnie żadna rewelacja, nie kupię pełnego produktu, nie widziałam żadnych fajnych efektów na włosach, także dla mnie ot taka zwykła maseczka. Tu mam Garniera maseczkę, która jest zawsze dołączona w farbie Olia. Ja je bardzo lubię, one są bardzo fajne, bardzo gęste. Tu jest chyba 40 ml. Na kilka użyć mi ta maseczka wystarcza. I rzeczywiście te włosy są później takie mocniej wygładzone. Na pewno jest to napchane silikonów od groma i ciut ciut, ale moje włosy kochają silikony, dlatego ja te maseczki bardzo lubię. Kolejną rzecz, którą mam, i to jest Clarena, i to jest balsam do ciała. To też miałam chyba w Biglossy. Tutaj go było 60 ml.
Chyba tak, bo to taka malutka pojemność. Nie, 30 ml. Ale to jest idealny produkt dla mnie. Świetnie, przepięknie pachniał, ale to jak to się wchłaniało po prostu w skórę ciała, na nogach na przykład, dla mnie to było mistrzostwo. To było moment. Ja posmarowałam nogi i za chwilę mogłam się spokojnie ubierać. Większość balsamów potrzebuje troszeczkę czasu, żeby jednak się wchłonął. Natomiast ten generalnie pod wpływem smarowania pod ręką, on po prostu się wchłaniał w skórę. Także muszę sobie zobaczyć, czy jest ten produkt dostępny w Douglasie i myślę, że się na niego skuszę, bo naprawdę mi podpasował. Kolejna rzecz, którą skończyłam i jest to Yves Rocher. Jak wiecie, ja z tej serii miałam krem do rąk, dla mnie był idealny i to było masełko do ciała. Masełko do ciała, które pachniało identycznie jak ten krem właśnie z czarnych owoców. Natomiast krem bardziej jednak pasował mi do rąk. Balsam był ok, ale szału nie robił, także do niego myślę, że nie powrócę. Maseczka z babuszki Agafi, prześwietna maseczka. Ja już niestety mi się skończyła 100 ml, ale zamówiłam sobie już kolejną, już do mnie idzie. Świetna maseczka, nawilżenie skóry, oczyszczenie skóry idealne, żadnych podrażnień, żadnych złych rzeczy na twarzy, także idealna, za niewielkie pieniądze, naprawdę Wam polecam. Ręczniki z Alouette, tylko wspomnę, kolejne opakowanie oczywiście skończyłam. Tutaj mam Cien, czyli płatki kosmetyczne 140 sztuk, też jak widzicie kolejne opakowanie się nie pojawiło. Moje ulubione z Izere Maxi, też jak widzicie kolejne opakowanie wykończone. Tu Wam wspominałam chyba w poprzednim projekcie denko o płatkach z Tesco. Świetne, rewelacyjne, dobrze zgrzane płatki, bez ostrych brzegów. Idealnie się zmywa nimi makijaż, także mogę go Wam polecić spokojnie te płatki. Jeszcze jedne ręczniki, coś strasznie dużo tych ręczników zużyłam. Tu mam chusteczki nawilżające dla dzieci niemowląt, 72 sztuki. Bardzo fajne chusteczki. Kiedyś je córa moja kupiła chyba w Kauflandzie albo w Carrefourze. Jedno z dwóch. Chciała sobie właśnie robić włosy, loczki. Użyła chyba ze dwa razy, resztę mi oddała. Mówi do mnie masz, bo w końcu wyschną i wyrzucę. I powiem Wam, że bardzo fajne chusteczki. Jedne chyba z najtańszych jakie były. Natomiast nawilżenie chusteczek rewelacyjne, zmywanie z dłoni czy oczyszczenie pędzelka świetne. Także mogę Wam spokojnie polecić. Krem Nagietek z Purederm 30 ml. Fajna mała pojemność, wiecie, że ja takie kremy lubię. Także tutaj jest bomba silikonowa, natomiast bardzo dobrze się sprawdzał na moich dłoniach i muszę sobie kupić kolejne opakowanie. Miniaturka pasty do zębów z Ziai. Ja już Wam pokazywałam taką jedną w poprzednim denku. Bardzo dobrze się ta pasta u mnie sprawdziła i kupiłam sobie pełne opakowanie, także jest całkiem, całkiem ok. I tu mam jeszcze jedną moją ulubioną Colgate. Oczywiście ona się też zawsze pojawia w denkach, także tylko Wam ją pokażę.
Kolejna rzecz skończona i jest to Harmine Rose. To też był produkt z Biglossy. Jak widzicie, akcja Biglossy wykończenia produktów trwa. Tu go było chyba 30 ml, 15. O matko, ale te litery są małe. 15 ml. I to był krem z kwasami. Ja go stosowałam sobie właśnie przy wieczornej pielęgnacji. Bardzo fajnie, właśnie skóra była taka nie tyle, że oczyszczona czy wysuszona, ale było widać, że ten krem działa. Ale nie daj Boże, jak mieliście coś rozdrapane na buzi albo jakiegoś tam nieprzyjaciela, żeście uszkodzili. To piekło masakrycznie, także musiałam z tym uważać, ale sam krem, powiem Wam, że całkiem, całkiem fajnie działał na moją skórę, także nie wiem, czy nie zostawię sobie tego małego opakowania, żeby poszukać właśnie w internecie większe opakowanie. To jest oczywiście z kwasem chyba salicylowym, jak dobrze pamiętam, więc nie każdy będzie mógł używać. Tak, tu jest kwas migdałowy i salicylowy. I to miało być właśnie redukujące wydzielanie sebum, zmniejszające właśnie pory. Także całkiem, całkiem efekty widoczne były na mojej twarzy po tej 15 ml próbce. Także zapach był taki no niezbyt ciekawy, bo to jest kwas salicylowy, więc taki niezbyt przyjemny, ale działanie było, także jest ok. O, mój ulubiony tusz do rzęs, jak wiecie, z L'Oreala. Ja uwielbiam te tusze. Kolagenowa wersja to jest ta zwiększająca mocno, mocno objętość. O Jezu, ale zasych, nie mogę go otworzyć. Chciałam Wam szczotę pokazać. Szczota oczywiście jest ogromna, ale ja lubię te szczotki z L'Oreala, one mi bardzo dobrze tuszują rzęsy. Oczywiście muszę się skusić na niego i zakupić ponownie, tylko muszę jakąś promocję wyhaczyć, bo w cenie regularnej 60 zł to trochę za dużo jak za tusz. Kolejna rzecz z kolorówki. Jupi, udało mi się wykończyć pomadkę z Vipery. Tych pomadek już z tego co wiem nie ma w sprzedaży. One naprawdę dawno, dawno były. Ja miałam kolor 27 i to był taki brudny róż, kolor takich naturalnych, ciemnych ust. Także bardzo długo ze mną ta pomadka była i wiecie co, że ona nie zmieniła swojego zapachu, co mnie dziwi, bo ja pomadkę chyba mam, kochani, nie wiem, 5 lat i w końcu udało mi się ją skończyć, także jestem zadowolona. Kapsułki Maxi Krzem, ja już Wam też w poprzednim denku pokazywałam. Kolejne opakowanie, jak widzicie, zużyłam, włosy mam bardziej wzmocnione, przestały tak wypadać, także kolejne oczywiście jest w trakcie użytkowania. Tu mam peeling do ciała Tutti Frutti, trochę mnie denerwowało to opakowanie, bo zobaczcie, wszystko się odkleja, a ja jestem estetką i nienawidzę takich rzeczy, jak mi stoją w łazience, że coś jest oblepione, brudne albo odkleja się, po prostu nie. W każdym bądź razie to było 300 ml albo i więcej, 300 gramów. Produkt był całkiem, całkiem fajny, fajnie zdzierał. Wiecie, że ja Farmone peelingi lubię, natomiast ten zapach niekoniecznie przypadł mi do gustu. Zaraz Wam powiem, co tutaj było. Owocowa rozkosz.
I to było chyba o zapachu jeżyny i słodyczy aksamitnej maliny. No niestety niekoniecznie ten zapach przypadł mi do gustu, bo sam produkt jest jak najbardziej ok. I z tej samej serii miałam jeszcze płyn, olejek do kąpieli. Tak, olejek do kąpieli. Także zapach był ten sam, tu jest 500 ml i niestety sytuacja ta sama. Sam produkt świetny, bardzo fajną piankę właśnie w wannie robi. Nie barwi wody, bo to był taki kolor granatowo-fioletowy płynu. Natomiast zapach tych jeżyn i malin nie do końca mi podpasował. Wolę jednak tą wersję z karambolą. Dużo lepiej u mnie się po prostu sprawdza. Kolejną rzecz, którą cieszę się, że skończyłam, dla mnie masakreska Colgate Plax Whitening. Nie cierpię tego płynu. Cieszę się, że się skończył. W tej chwili mam swój ulubiony Listerine i jednak chyba będę wracać do niego. Nie będę szukała kolejnych innych produktów do płukania jamy ustnej, bo co kupię, to po prostu smak mi nie odpowiada. Ten był też jakiś taki gorzki, słony. Ja lubię, żeby to była mocna, nie musi być mięta mocna, ale może być delikatniejsza, ale żeby była miętowa. Natomiast ta wersja jakaś była słono-gorzka, więc mojej rodzinie też nie podpasowała, czyli nie jestem osamotniona. Tutaj mam mały żel z Clinique, ja go sobie kupiłam w, jak wiecie, zestawie 3 kroki. Bardzo fajny żel, ja go bardzo lubię, jest mega wydajny. Naprawdę niewielka ilość wystarczy, żeby oczyścić buzię. Musicie też uważać, bo lubi buzię przesuszać. Fajnie się pieni i myślę, że skuszę się na niego w pełnowymiarowym opakowaniu, bo żel naprawdę się u mnie dobrze sprawdza, także mogę go Wam spokojnie polecić. Kolejna rzecz, która była również w Glossy Boxie czy w Biglossy, to był krem pod oczy z wyciągiem z wina. Bagatela, bo on kosztował 128 zł według Biglossy, nie wiem, nie sprawdzałam ceny. W każdym bądź razie to była tradycyjna mała tubka, 15 ml. I natomiast muszę Wam powiedzieć, że tu miało być wygładzenie, rozjaśnienie, efekt, że zmarszczki mimiczne się minimalizują i tak dalej. Szczerze nie zauważyłam żadnej różnicy po zastosowaniu kremu, po zużyciu całego opakowania, także dla mnie krem, równie dobrze mogłam krem Nivea zwykły nałożyć pod oczy i byłoby chyba te same efekty, także nic nie zrobił, jeśli chodzi o zmarszczki czy rozjaśnienie, nic z tych rzeczy. Niestety, bibułki matujące Teatryk, moje ulubione, jak wiecie, zawsze je mam u siebie w kosmetyczce. I kolejne oczywiście już zakupiłam. Tutaj skończyłam maseczkę z Taupy, to była taka maseczka wzmacniająca na naczynka. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że szału nie zrobiła, żadnych efektów nie widziałam na skórze. Oczywiście tu były dwie saszetki, obie zużyłam i nie kupię. Ulubiona moja sól do kąpieli z Isany, tutaj chyba jest koniczyna i fiołki. Tak, to są właśnie te koniczyny i fiołki. Tą, którą sobie miałam kupić, a kupiłam jakąś inną, ale też oczywiście zużyję, także ja te sole Wam polecam, bo ja je bardzo lubię.
Moje chusteczki ulubione z Baby Dream, jak wiecie, ja je bardzo lubię, one się fajnie u mnie sprawdzają, także myślę, że kolejne opakowanie na pewno się pojawi. Tutaj miałam takie małe chusteczki kupione w Biedronce, to był taki trójpak i tu była chyba, nie wiem, wanilia i rabarbar. Tak dość śmiesznie pachniały, taki zapach był nieoczywisty, jakoś wanilia tam nie wyczuwałam, a rabarbar sam sobie raczej też zapachu nie ma. Także mokre chusteczki takie do torebki fajne, ale myślę, że kolejny raz jak się pojawią w Biedronce, to nie kupię. Maseczka dotleniająca z Ziai, to jest ta wersja czerwona, bardzo fajna maseczka, ja te maski z Ziai bardzo lubię. No i myślę, że kolejna się u mnie również pojawi. No i kochani, jeszcze troszkę rzeczy mamy. Sylveco, płyn micelarny, to jest też produkt, który miałam właśnie chyba albo w Big Glossy, albo w Shiny Boxie, już w tej chwili nie pamiętam. W każdym bądź razie 200 ml płynu micelarnego lipowego. Bardzo chciałam kupić sobie ten płyn, ale zakupiłam właśnie pudełeczko i się ucieszyłam, jak zobaczyłam, że jest. I powiem Wam, że na początku niezbyt ten płyn mi przypasował, jakoś tak nie mogłam się do niego przekonać, żeby jednak makijaż z nim zmywać. Natomiast po kilkunastu już użyciach bardzo fajnie się produkt zaczął u mnie sprawdzać. Nie było takiej tłustej, lepkiej warstwy na skórze po zmyciu, także to mi bardzo odpowiadało. Zapach jest ziołowy, oczywiście nie każdemu będzie się podobał, natomiast ja ziołowe kosmetyki lubię, one mi nie przeszkadzają zapachy. No i zobaczymy, może się jeszcze skuszę, jak swoje zapasy wszystkie wykończę. Szampon z Timotei. Też Wam pokazywałam w którejś zakupach, że właśnie kupiłam szampon Timotei w jakiejś tam promocji i tu było go 400 ml. To był do włosów suchych, z olejkiem chyba z oliwek, jak dobrze pamiętam, czy z awokado. Z awokado. Bardzo fajny szampon, jak wiecie, ja szampony Timotei bardzo lubię. One się świetnie u mnie na włosach sprawdzają, super oczyszczają, włosy są fajne, mięciutkie. Kolejne oczywiście opakowanie z Timotei już mam, jak wiecie, ten do brązowych włosów. Ziaja. I tu jest liście zielonej oliwki, to jest ta woda tonizująca 200 ml. Świetny produkt, bardzo długo go miałam. Ja go stosowałam praktycznie jak tonik rano i wieczorem. Oczywiście ja zawsze sobie pompeczkę odkręcałam, nalewałam normalnie na płatek. Bardzo przyjemnie pachnie ta wersja oliwkowa, ja ją bardzo lubię i myślę, że pojawi się u mnie w następnych zakupach. Tu mam Balea i to jest odżywka do włosów typowo brązowych, 200 ml, oczywiście bez silikonów. Jak wiecie, ja szampony i odżywki z Balea bardzo lubię, od czasu do czasu właśnie się u mnie pojawiają w pielęgnacji. Dość wydajny produkt i muszę Wam powiedzieć, że całkiem fajnie ten brązowy kolor właśnie podkreśla kolor włosów farbowanych. Muszę powiedzieć, że farba tak szybko się nie wypłukuje, a na tym mi, jak wiecie, najbardziej zależy, także myślę, że kolejne opakowanie się u mnie również pojawi.
Kolejną rzecz, jaką skończyłam nareszcie, i to jest dezodorant z Nivea Double Effect. On był chyba 200 ml, nie wiem, czy to nie jest zwiększone jakieś opakowanie. W każdym razie zapach dezodorantu był całkiem, całkiem spoko, natomiast działanie beznadziejne. U mnie te dezodoranty z Nivea praktycznie się nie sprawdzają i wiem, że do nich niestety nie powinnam wracać, także Nivea dezodorantu chyba już więcej sobie nie zakupię. Maseczka z Kallosa, kolejna maseczka z Kallosa wykończona, tu jest 1000 ml, to jak wiecie jest duże opakowanie, bardzo fajnie pachniało. I znowu mam problem sherry, to chyba czereśnie, ale nie jestem do końca pewna. W każdym bądź razie świetna maseczka, chociaż muszę Wam powiedzieć, że ta bananowa, którą miałam, troszeczkę była lepsza, a w tej chwili mam z algami i ta z algami jest też świetna, także do tej sherry nie wrócę, ale na pewno kolejne maseczki z Kallosa się u mnie pojawią. Dalej mamy żele pod prysznic, żele pod prysznic Yves Rocher. Tutaj mam z pomarańczami, a tutaj była z grejpfrutem, jak dobrze pamiętam, tak. Tu jest pomarańcza z Florydy, nie, grejpfrut z Florydy, a pomarańcza też z Florydy, czyli oba z Florydy. Trochę się zamotałam, ale to nic. 200 ml, jak wiecie, ja żele z Yves Rocher bardzo lubię. Są dość wydajne, fajnie pachną, dość gęste. Kolejne oczywiście opakowania na pewno się nie pojawią, bo ja je bardzo lubię. Rzecz do włosów, argan, olejek z Eveline. Świetny produkt, tu było go 30 ml, a oczywiście tu są silikony. Bardzo przyjemnie pachniał, produkt z pompeczką, także fajnie się go aplikowało. Ja sobie go nakładałam dwie właśnie pompki na ręce, taka dość gęsta konsystencja była tego olejku. Później wcierałam właśnie w końce włosów. Świetny, naprawdę świetny olejek. Nie widzę go w tej chwili, ale gdzieś jak go znajdę, czy w Biedronce, czy w Lidlu, to na pewno go zakupię, bo produkt jest rewelacyjny. Także jak widzicie gdzieś, to naprawdę polecam, bo warto. Kolejną rzecz, którą skończyłam po roku czasu, kochani, po roku czasu wykończyłam tonik z Clinique. Bardzo się cieszę, tu była 200 ml ta pojemność. Produkt mega, mega wydajny. Ja go używałam praktycznie raz dziennie, dlatego że ja mam to chyba do cery mieszanej i tłustej, czyli taki dość mocny produkt. Jak będę się teraz decydowała, to chyba sobie zakupię troszeczkę łagodniejszy. Chyba pomyślę o tym toniku do cery suchej. I nie wiem, czy nie zakupię jakiejś mniejszej pojemności, dlatego że ta 200 ml naprawdę na długo mi starczyła, ale sam produkt rzeczywiście jest ok, bardzo pomaga przy mojej właśnie tłustej skórze, także ja go na pewno kupię. Fakt, że on jest drogi, bo on kosztował mnie 79 zł, ale produkt, kwota wydana 79 zł na rok na tonik, także myślę, że naprawdę warto. Woda brzozowa, moja ulubiona rzecz do włosów, to jest taka dla mnie typowa wcierka, 500 ml. No i oczywiście zapomniałam kupić kolejne opakowanie. No nic, czeka mnie wycieczka do Rossmanna. W każdym bądź razie ja tego produktu używam codziennie wieczorem. Wcieram sobie właśnie w skórę głowy. Włosy są dużo w lepszej kondycji. To jest produkt, który wzmacnia cebulki, powoduje to, że włosy mniej się przetłuszczają i nie ma też łupieżu. Także dla mnie super.
Koszt chyba 7 zł, także naprawdę niewiele. Na dość długo wystarcza. No i kolejne opakowanie muszę sobie i zakupić. Szampon z Garniera. To jest ta seria Ultra Doux z cytryną i białą glinką, 400 ml. Bardzo fajny szampon, mega oczyszczający. Ja go generalnie stosowałam właśnie po olejowaniu włosów. Bardzo dobrze mył włosy. Wystarczyło jedno mycie. A jak wiecie, oleje są niektóre bardzo ciężkie do zmycia. To jest szampon bez silikonów. Ja go często gęsto właśnie też używałam, jak potrzebowałam nałożyć maseczkę wzmocnioną olejkami. Wtedy trzeba włosy też oczyścić jakimś właśnie szamponem bez silikonów i on się do tego idealnie nadawał. Pojemność całkiem spora. Oczywiście kupiłam kolejne opakowanie. Gęsty szampon, mega wydajny, także polecam. Kolejna rzecz, którą skończyłam. I sól z Be Beauty, oczywiście ta seria z lawendą. Jak wiecie, to moje ulubione sole. Ja je zawsze mam u siebie w łazience, albo bursztynową, albo właśnie tą lawendową, albo jest jeszcze taka niebieska, ale chyba o zapachu morskim, tak mi się wydaje. Także ja na zmianę sobie je kupuję. Dwie takie nakrętki, 2,5, czasami wsypie mi się ciut więcej do wanny i dla mnie to jest po prostu chwila relaksu, przyjemności. Woda jest zmiękczona, także ja je polecam za niewielkie pieniążki na promocję za niecałe 3,50 chyba możecie je kupić, także okej. Pomadka z Sylveco peelingująca, mój ulubieniec tego roku, hit, normalnie hitów. Uwielbiam tą pomadkę, ona jest taka dość przyjemna. W konsystencji to jest brązowy cukier z dodatkami, bardzo przyjemnie pachnie. Ja ją zawsze sobie stosowałam na noc, na wieczór nałożyłam na usta, szłam spać, a usta rano, jak wiecie, miękkie, gładkie, bez żadnych skórek. No spokojnie można matowe pomadki rano sobie nakładać, nic tam na tych ustach nie sterczy. Oczywiście kolejne opakowanie już mam. Tutaj jest niby, że przez 3 miesiące musicie ją zużyć. Jeśli będziecie stosować regularnie produkt codziennie, to jesteście w stanie zużyć takie opakowanie. No wiem sama po sobie, także oczywiście kolejne opakowanie już mam i już używam. I mam tu jeszcze dwie rzeczy, także kochani, kończymy. Olia, farba do włosów. Jak wiecie, to jest moja ulubiona farba do włosów. Jedna z nielicznych, która nie wypłukuje się na rudo. Ja nie cierpię tego efektu rudego tak w moich włosach i ja mam tutaj w kolorze 4.0 ciemny brąz. Troszeczkę zmieniłam tą kolorystykę, przedtem miałam coś z czekoladkami, ale mówię, w tej chwili na zimę wzięłam po prostu kolory bardziej ciemniejsze. No i muszę powiedzieć, że one się mniej wypłukują. Jednak ten ciemny brąz dużo inaczej na moich włosach się utrzymuje. Dobrze kryją się we włosy, na długo kryją się we włosy. No i muszę sobie zakupić kolejne opakowanie, ale muszę gdzieś poczekać, żeby się jakaś promocja pojawiła. I ostatni produkt, jaki mam tutaj wykończony, to jest Bielenda Sexy Mama. To jest krem na opuchnięte nogi, 125 ml. Jak wiecie, ja tego kremu używam codziennie przed pójściem do pracy. Smaruję sobie właśnie łydki, uda. Bardzo fajny produkt, szybko się wchłania, nie ma efektu jakiegoś takiego ani mrowienia, ani chłodzenia, bo takich rzeczy ja niestety nie lubię, jak wychodzę, zwłaszcza teraz zimą i jeszcze żeby mi krem na przykład chłodził nogi, dla mnie to jest nie do przyjęcia.
Także zawsze patrzę na to, żeby jednak nie było tego efektu chłodzenia. Raz tylko kupiłam coś takiego i nigdy więcej. Oczywiście kolejne opakowanie już sobie kupiłam. I muszę Wam powiedzieć, że krem u mnie się dobrze sprawdza. Szybko się wchłania, nie trzeba czekać, żeby się ta warstwa wchłonęła. Można się szybciutko ubierać, także ja Wam polecam. Jest dość wydajny, bo na półtorej miesiąca mi wystarczy takie opakowanie przy regularnym stosowaniu, także jest ok. Kochani, dobrnęliśmy do końca denka. Dajcie znać w komentarzu, co mieliście z tych kosmetyków, czy znacie je, czy używaliście, czy się sprawdziły, czy niekoniecznie. A dzisiaj, kochani, ja się żegnam z Wami cieplutko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!